Cześć, cześć, cześć moi drodzy, witajcie na premierze najnowszej zdrapki od Lotto Paradise, Paradiso, nie wiem kto jak chce, niech czyta, ale zdrapka jest po prostu cudna, jest w dechę, no coś w końcu nowego, no niesamowita ta zdrapka jest po prostu fantastyczna i to jeszcze tylko za 10 zł. Szukamy tutaj 20 symboli i te symbole zdrapujemy tutaj. W przypadku ekstralinii po prostu symbole w ekstralinii są po lewej stronie, a tutaj mamy u góry. Tylko że tutaj możemy ułożyć sobie skośną linię, poziomą linię i pionową linię. I za każdą inną linię mamy inaczej płacone. Na przykład tą skośną linię mamy 500 zł. Tą skośną linię mamy 2000 zł, a najwięcej, jeżeli wydrapiemy tą skośną linię, mamy 200 000 zł. Ale zobaczcie, można wygrać też i 15 zł. Jeżeli w poziomie zdrapiemy, tutaj mamy 15 zł. Tutaj w poziomie zdrapiemy mamy 15 zł. Ja na dzisiejszy odcinek przygotowałem 3 zdrapki, ale już jedną <laughs> sobie zdrapałem, słuchajcie, i miałem dwie linie, czyli miałem tutaj 10 zł i miałem tutaj 10 zł. I dwie dyszki wpadły. <laughs> Dwie dyszki wpadły, zdrapka bardzo mi się podoba. Normalnie, no, coś nowego, coś fajnego, w końcu coś fajnego. No, ja jestem zadowolony z takiej premiery Paradise, Paradiso. No, zobaczmy jeszcze kwoty wygranych właśnie. O, ja cię nie mogę. 10, 15, 20, 25, 30, 40, 50, 60, 70. Słuchajcie, no można wygrać prawie każdą kwotę. Fajne to jest, nie ma jakichś takich przeskoków. No normalnie kapitalna zdrapka i drapiemy. I mamy tutaj serce. I serce mamy tutaj. I gdzie mamy? I tutaj mamy serce. Kolejny symbol to mamy kompas. Gdzie jest kompas? O, mamy tutaj kompas. I tutaj mamy kompas. Kolejny symbol. Delfin. Delfina mamy tutaj. O, super. Tu jest delfin.
I to na tyle z delfina. Kolejny symbol to nuta. Nowe symbole, nowe symbole. Wlatują do lotto. I nuty dalej nie widzę. I dalej mamy make-upa make-upowskiego. Gdzieś widzicie kapelusz make-upa. Jest tutaj kapelusz make-upa. I tutaj jest kapelusz. Dobrze, kolejny symbol to termometr. I termometr mamy tutaj. I w ostatniej mamy tutaj za 10 tysięcy i 25 zł. Fajna ta zdrapka jest po prostu niemożliwa. Kolejny symbol arbuz. Arbuz jest tu. I to na tyle z arbuza. Dalej mamy wodolot, wodolot. Takiego symbolu wcześniej nie widziałem, ale nie widzę, żebyśmy mieli gdzieś wodolot. Nie ma wodolotu. Dalej mamy słońce. No to stary symbol. Słońce jest tu. I to na tyle. Kolejny symbol. Piłka. Piłka jest tutaj za 15 zł i za 70 i to na tyle. Parasol, parasol. Parasol mamy tu. Jest tu. I to na tyle. Kolejny symbol. O, tu kot się już zdrapał. No to nie wiem, gdzie te symbole. No to szukamy tutaj. Mamy płetwy. Płetwy mamy tutaj. O, brakuje nam jakiegoś ptaka do 200 zł. Płetwy mamy jeszcze tutaj. No dobrze, kolejny symbol. Ryba. Ryba, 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 ryba. Mamy jedną rybę za 20 zł i za 60. Dobrze, kolejny symbol palma. Jest palma tutaj. Jest tutaj. Oj, tu ile palm mamy. No pięknie. Dobrze, dalej mamy okulary, okulary. Okej. Dalej mamy aparat. Czy ktoś widział aparat? Jest aparat. Dalej nie ma. Tutaj nie ma, chyba musimy się w lewo przesunąć. Tak. Mamy flaminga. Flaming jest tutaj.
I tutaj, o kurczę, tęcza wpada, mamy 6 dyszek i 15 zł. O, ciekawe, czy się wygrane są moją chmury. Chmury są tutaj. I tutaj, i tutaj. Tu chmur nie ma. Dobrze, mamy motyla. Motyl, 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 motyl. Kurczę, nie widać motyla. Czy mamy tutaj 20 symboli? Tak, 20. Zdrapka jest pusta. A nie, mamy jeszcze lody. Jeszcze lody mamy. Ale lody nam nic chyba nie dają. No nie. Mamy lody jeszcze, ale lody nam nic nie dają. Czy mamy J, J i A. No niestety, pierwszy pustak. Kolejna zdrapka. I lecimy z kolejnym symbolem. Mamy słońce. Słońce mamy tutaj. I tu jest słońce. I to na tyle. Dalej mamy nutę. Nuta, nuta, nuta jest tutaj nuta. I tu jest nuta. Tu fali nie zdrapałem wcześniej. I tu fali nie zdrapałem. <laughs> Nuta, nuta. Gdzie jest jeszcze nuta? Nie ma, ok. Kolejny symbol to krab. Krab jest tutaj. To na tyle. Dalej mamy wiadro. Mamy wiadro, ale wiadra nie widzę. Nie ma wiadra. Szkoda, nie ma wiadra. Dobra, i wiemy, że to jest mewa. Ten ptak to mewa. Mewa jest tutaj dobrze. Dalej mamy płetwy. Tu mamy płetwę. I tutaj mamy kostkę. Gdzieś jest kostka. Nie ma kostki. Dobrze, mamy termometr. Tu jest termometrów. Liścia nam brakuje, słuchajcie, mamy liście i mamy 10 tysięcy złotych, a tutaj mamy deskę. Mamy deskę, deskę mamy tutaj, to nam nic nie daje ta deska. Czy tu jeszcze jakieś są symbole? Są. Kompas. Kompas jest tutaj i tutaj. Czy tu jeszcze będzie symbol? Jest. Jeszcze mamy kotwicę. Kotwica jest tutaj i to na tyle. Mamy tu 20 symboli, czy już? A, już tutaj. Niestety AUD. Druga pusta, ostatnia zdrapka. Kolejny symbol, lecimy z tym i mamy arbuza. I mamy arbuz tutaj.
I to na tyle. Aparat. Jest aparat tutaj. I to na tyle. Dalej mamy kraba. Jest krab. Jest krab tutaj. Dalej mamy słońce. O, jest słońce. Dalej mamy wodolot, wodolot. Czy ktoś idzie wodolot? Nie mam wodolotu. Jest wodolot. Jest jeden wodolot. To jest łódź. Dobrze. To będzie symbol? Jest. Make-up. Jest tutaj. I tutaj. Dobrze. Kolejny symbol to kotwica. Kotwica, kotwica jest tutaj. Kotwica i tu jest kotwica. Dobrze. Wiadro. Wiadro mamy tutaj. I tutaj. Dobrze, dalej mamy piłkę. O. Brakuje nam fali. Brakuje nam fali. Będziemy mieli 70 zł. A mamy kostkę. Kostka, tutaj był kompas, nie, nie było. I to na tyle. Dalej mamy lody. Lody są tutaj i tutaj. Dobrze, dalej mamy kostium, Coś nam kostium daje. Nie, brakuje nam pomarańczy. No dobrze, czy tu będzie symbol? Mamy rybę. Ale ryby nie ma, no jest tu ryba, ale brakuje nam łodzi. Kurczę. I tu chyba już koniec jest, tak. Kontrolne sprawdzamy. JFC. No niestety, słuchajcie, na dzisiejszą premierę nie udało się nic wydrapać. 20 zł miałem poza premierą. No ale zdrapka i tak jest po prostu, jest no normalnie super, jest czadowa ta zdrapka. Dziękuję za oglądanie, do następnego odcinka. Dzięki, cześć!